Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Witajcie kochani na kanale Co ugotujemy to.
Zjemy.
Dzisiaj pokażemy przepis na bardzo szybkie danie, obiad jednogarnkowy z gatunku kuchni śródziemnomorskiej. Także będzie to pyszne i bardzo zdrowe danie. Więc zapraszamy Was do oglądania, do lajkowania, do subskrybowania naszego kanału, jeżeli jeszcze nie jesteście subskrybentami, a my zabieramy się Piona.
Do roboty.
Posypać pierś z kurczaka solą i pieprzem albo innymi ulubionymi przyprawami i odstawić. Bierzemy, moi drodzy, różne warzywa. U nas jest to por, 3 marchewki, pieczarka. Może być to więcej pieczarek. U nas akurat jest jedna, bo tyle nam po prostu zostało. Seler, jeżeli lubicie, kapusta pekińska. I te warzywa albo inne warzywa. Możecie dodać także kawałek buraczka, jakieś, załóżmy, pietruszkę, jeżeli macie, korzeń pietruszki. Tak więc te warzywa, którymi dysponujemy, najlepiej, żeby one były różne, po prostu obieramy, przygotowujemy i kroimy na kawałeczki. I teraz oczyszczone warzywa kroimy w kosteczkę.
Rozgrzewamy dość sporych rozmiarów garnek. Dodajemy na dno 4 łyżki oliwy. Gdy oliwa jest już rozgrzana, wkładamy pierś. Po chwili możemy dodawać już warzywa. Ja dodaję łyżeczkę granulowanego czosnku. Można dodać także czosnku świeżego. Jeszcze odrobinę soli i pieprzu. Jeżeli macie jakieś ulubione przyprawy, to jak najbardziej możecie je zastosować. Ja dodam jeszcze nieco papryki. Tak przygotowane warzywa dusimy na wolnym ogniu wraz z tym mięsem, które na początku podsmażyliśmy. Ja tutaj ściszam lekko gaz, aby nie buzował mocno i aby mi się te warzywka nie przypaliły. Od czasu do czasu odkrywamy i mieszamy i tak, moi drodzy, przez około 15 do 20 minut. Możemy już zacząć przygotowywać kaszę kuskus. Do tej kaszy trzeba będzie dodać mleczka kokosowego. Odmierzamy szklankę kaszy kuskus. Będzie to prawie całe opakowanie 300-gramowe. Pozostało mi tylko tyle na dnie tej kaszy.
I do tego należy dodać w końcowej fazie gotowania warzyw 3/4 szklanki mleczka kokosowego. U mnie jest to takie tłuste mleczko kokosowe, które ma dokładnie tłuszczu 19 gramów na 100 gramów. To jest to mleczko z gatunku tych tłuściejszych i bardzo dobrze, bo o to nam właśnie chodzi. Spróbowałam przed chwilką. Przepyszne w smaku jest to mleczko. Do kawki sobie resztę dodam. W trakcie gotowania można dodać już mleczko kokosowe. Jak widać, warzywa także puściły sok, dlatego nie dodaję takiej samej objętości mleczka kokosowego, co tej kaszy, bo pewnie się orientujecie, że kasza kuskus potrzebuje troszkę więcej płynu niż sama ma objętości. Tutaj będę miała ilość płynu wyrównaną dzięki temu, że warzywa puściły sok. Warzywa, moi drodzy, są już miękkie, więc teraz można już wyłączyć gaz i do tak przygotowanych warzyw wsypuję kaszę kuskus. Mieszam tak, aby ona została dobrze rozprowadzona po całym garnku. Przykrywam garnek i czekam 5 minut. A my tutaj, moi drodzy, jesteśmy już wyposażone w porcyjkę do spróbowania i mamy już odpowiednie narzędzia do tego celu. Proszę, Maryś, próbuj sobie, ja z drugiej strony. Moi drodzy, niebo w gębie. A Tobie smakuje?
Mhm. Pyszne.
No, więc taki obiadek, taka jest nasza propozycja. Napiszcie, co na ten temat sądzicie. Czy podoba Wam się taki przepis? Może ktoś z Was wypróbuje go. Bo, moi drodzy, bogactwo smaków, delikatność mleczka kokosowego, plus jeszcze dodatek piersi z kurczaka, taki dodatek białkowy powoduje, że jest to taki pełnowartościowy posiłek. Tak więc polecamy Wam ten przepis. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. A my się już z Wami pożegnamy. Miłego dnia, wieczoru czy poranka Wam życzymy. Pa!
Pa.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good